Witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku. Oglądając ten odcinek dowiesz się, w jaki podstawowy asortyment powinieneś wyposażyć swój nowy domek, swoje nowe mieszkanie pod wynajem. Dowiesz się, na co zwrócić uwagę przy wyborze porcelany, szkła i sztućców. Podpowiem Ci, jak zmieścić więcej w małej kuchni. Pierwsza rzecz, najbardziej istotna, to talerz. Talerz w kolorze ecru, czyli ciepłej bieli, o średnicy dwudziestu siedmiu centymetrów. I tutaj przy wyborze talerzy powinniśmy zastanowić się jedynie ponad dwoma materiałami, czyli porcelana i porcelit, który jest bardziej zanieczyszczony, ale również może być on wykorzystywany w tego typu wyposażeniu. Dlaczego talerz o średnicy dwadzieścia siedem centymetrów? Ponieważ on bez problemu zmieści nam się do standardowej zmywarki, nie będziemy mieli problemu, że on będzie za duży. Taki talerz o takiej średnicy będzie talerzem głównym, a talerz dwadzieścia jeden centymetrów średnicy będzie to talerz na śniadania, talerz na ciastko i inne deserki. Kolejną rzeczą, którą powinniśmy wyposażyć takie mieszkanie na wynajem, są miseczki. Przy wyborze miseczek powinniśmy zwrócić główną uwagę na wzmocnione krawędzie i dały się sztamplować. Takie miseczki powinny mieć pojemność od trzystu mililitrów do czterystu osiemdziesięciu mililitrów. Uwielbiam uniwersalność takich miseczek. Bez problemu można w nich podać i sałatkę, spaghetti, i zupę. I kolejna rzecz, czyli filiżanka. Tutaj mam przykład filiżanki wysokiej o pojemności dwieście osiemdziesiąt mililitrów. Cały czas operujemy w tym samym kolorze, czyli jest to ciepła biel, ecru. Ta oto filiżanka jest sztamplowana, wzmocnione ma krawędzie. I to najważniejsze, jest uniwersalna, czyli znowu wracamy do tego, co nam przyświeca, czyli takiej możliwości podawania w niej zarówno herbaty, jak i kawy. Ok, a teraz przejdźmy do tego, co najważniejsze, czyli szkło. Uniwersalny kieliszek do wina o pojemności trzysta trzydzieści mililitrów, wzmacnianą krawędzią górną. Możesz go wykorzystać zarówno do białego, jak i czerwonego wina w swoich mieszkaniach na wynajem. Szklaneczka do wody, do soku również trzysta mililitrów. Lub też innego typu szklaneczki, które możemy fajnie, bezpiecznie położyć sobie w szafce. Kolejna ważna rzecz, czyli kufel do piwa, pojemność czterysta mililitrów oraz karafka do wody, do wina, pojemność minimum pięćset mililitrów, czyli pół litra.
Sztućce, łyżka, widelec, nóż, łyżeczka, widelczyk, niekiedy łyżka do latte. Przy wyborze sztućców zwróć uwagę, aby sztućce były wykonane ze stali osiemnaście na dziesięć. Będą one bardziej błyszczące i bardziej odporne na korozję. A teraz ciekawostka, jeżeli chcesz obniżyć koszt swoich sztućców, wybierz sztućce przystawkowe. Będą one mniejsze, ale ich cena będzie znacznie mniejsza. Deska do krojenia, nóż szefa kuchni, nóż do krojenia chleba, mały nożyk oraz oszczałka. Dwa typy garnków, pierwszy około dwa litry i drugi około jednego litra. Przykrywka. Garnki wyposażone w odpowiednie dno, dno typu sandwich, czyli jest to stal nierdzewna, aluminium do odpowiedniego rozprowadzania ciepła oraz stal magnetyczna, żebyśmy mogli wykorzystywać je na kuchence indukcyjnej lub też na gazowej. W nim nie powinniśmy zapomnieć o patelni, patelni teflonowej, średnica dwadzieścia cztery lub też dwadzieścia sześć centymetrów. Do naszej patelni non-stick powinniśmy dobrać odpowiednie szpachelki oraz łopatki o topliwości nie mniejszej niż dwieście stopni. W naszym mieszkaniu na wynajem powinno znaleźć się sitko, łyżka do spaghetti, łyżka oraz chochle i jakże ważna, prosta łyżka drewniana. A to z cukrem, pieprzem i z solą, bo to również ważne rzeczy w wyposażeniu naszego domku pod wynajem. Możemy oczywiście wykorzystywać podstawowe rzeczy jak cukiernica, młynki do solu i do pieprzu. Osobiście nie przepadam za takimi rzeczami, ponieważ one niosą za sobą pewne ryzyko, że pewne rzeczy zostaną dosypane, pobrudzone. Jest to niehigieniczne. Zachęcam Was do tego, aby zrobić coś innego, żeby wykorzystać takie oto pojemniczki, wrzucić tutaj saszetki na cukier, sól, pieprz. Jest to bardzo prosty sposób, bardzo higieniczny i fajnie to będzie komponować się z naszym całym domkiem. Będzie to również ułatwienie dla całej obsługi sprzątającej, ponieważ będzie ona musiała tylko dosypywać pewne saszetki. W opisie do tego filmu znajdziesz link do całego asortymentu. Będziesz mógł sobie to wszystko pobrać i skonsultować bezpłatnie. A w kolejnym filmie opowiem Ci o rzeczach, które będą podnosić prestiż naszych mieszkań na wynajem. Zachęcam Cię do zasubskrybowania tego kanału. Subskrybując ten kanał nie pominiesz kolejnych odcinków. Bardzo dziękuję Domkom Przystań Kryspinów za możliwość nagrania dla Was tego odcinka tutaj nad pięknym Zalewem Kryspinowskim, niedaleko Krakowa, niedaleko Balic. Zachęcam Was do odwiedzenia tego cudownego miejsca. Pozdrawiam, Tomek Dziedzic.